Siemano, siemano widzowie, z tej strony Kamyk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postaram się kupić nową 100% do mojego teamu, ponieważ mam 2,5 tysiąca tokenów, więc może znajdę jakieś fajne oferty. Ale ty, mój drogi widzu, jeszcze przed oglądnięciem zostaw sobie teraz łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem na kanale, no i co, ja już ci widzu zapraszam do oglądania. Dobra widzę, jestem na pierwszej trading plazie tutaj, no jak już widzieliście. No jestem aktualnie na plazie 7493, gdzie jest 30 osób. Tu widziałem fajne oferty właśnie za 100% 2450 tokenów, tutaj ma 3, nawet 4, nawet 100%. Tutaj widzę, że zmniejszył cenę tego Bluefisha. Zastanawiam się nad nim, ale jeszcze sobie poszukam innych ofert, bo może tutaj będą jeszcze mieli jakieś lepsze oferty, ponieważ widzę, że na value ten Bluefish kosztuje 2300 tokenów, więc chciałbym sobie te może tak z 200, może takie ze 100 tokeników zaoszczędzić, chciałbym naprawdę. Ale zobaczmy, może tutaj będą jakieś inne oferty. Zastanawiałem się, czy kupić widzowie tego, czy kupić 100%, czy kupić właśnie aurę. No aktualnie aurę mam, widzowie, Radiant Aura, czyli plus 300% laka, plus 100% laka, 300% kliksów, plus 100% laka i plus 25% hatch speeda. Więc nie wiem, co kupować, czy właśnie aurę, czy 100%, ale zdecydowałem, że kupię sobie 100%, żeby mieć no właśnie lepszy team. No tutaj jak widzę, no tutaj mamy tylko 200% peta, no to nie, 200% nie chcemy, chcemy 100%. No ten to za drogi, ale to no kurde, ten to jest nowy, tak? Tak, to jest ten nowy 90 milionów trofi. No drogi, drogi jest, powiem, drogo go ludzie sprzedają, drogo. No zobaczmy, zobaczmy, no tutaj sekrety po 600 tokenów, ale dzisiaj nie chcę sekreta kupić, ja dzisiaj chcę właśnie kupić 100%. No dobra widzę, no nie będę tak kurde ciągle łaził i do bufów, więc jak znajdę jakąś fajną ofertę, to dam wam znać. No i tak jak ja się widzę spodziewałem, no niestety na innych trading plazach, oprócz właśnie tych dwóch właśnie 7493 i 6040, no nie mamy niestety innych właśnie 100%, tylko te, które tutaj są, więc no musimy je tutaj kupić, no musimy, no chciałbym tutaj kupić sobie jakąś fajną, no ale to mamy do wyboru tylko z tych, więc no co, albo kupię sobie właśnie tego Bluefisha, Lollipopa, no już mam Lollipopa, więc nie chcę tej samej 100%, więc jakąś inną bym chciał, żeby, no co, no żeby nie była taka sama, nie? Tutaj jest jeszcze no za te 2400, no właśnie ten Devilek, no chyba nie wiem, czy sobie właśnie nie kupię sobie tego Devileka, to jest 600 exist, no 601 existów, a tutaj mamy 527 existów, tych jest mniej, więc no tych Bluefishów jest mniej, no bo to był tego, Summer, czyli no, czyli eventowy, nie? No ale tamten też był eventowy, no ale lepszy hashtag ma, nie? No to lepszy hashtag moim zdaniem, czyli więcej może być potem warty. No ja jeszcze sobie widzę, szybko sprawdzę na stronie, ile właśnie taki na value, ile pokazuje właśnie za tego Devilega, żebym widzę nie przepłacił. Dajcie mi sekundkę i ja już tylko to sprawdzę.
Widzowie, jak zobaczyłem na stronce, koszt Devilek kosztuje 2300 właśnie tokenów, pokazuje value, więc jest, myślę, że git, ale Lollipop pokazuje 2400, a Blobfish 2300, czyli tak samo jak ten Devilek. Więc no, a kupię sobie, myślę, że tego Devil właśnie Ega, no podoba mi się bardzo. Ładniejszy myślę, że ten Blobfish, więc widzę, kupujemy za 2,5, za 2400 tokeników i pół. No i widzowie, no i mamy widzowie nową 100% do naszego teamu. No i na sam koniec tego odcinka zrobimy sobie jakiś konkursik. No co byśmy sobie tutaj mogli zrobić? No mogę wam, widzowie, jeżeli byście chcieli wygrać, widzę, takiego właśnie Mythicala, Classic Axolotla w wersji Galaxy, no to co musicie zrobić? No widzowie, łapeczka w górę, subik z dzwonkiem oraz w komentarzu napiszcie, czy napisać, widzowie, czy macie jakąś 100% albo 125%, czy wy ogólnie macie jakiegoś Suprema. No i oczywiście pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem oraz swój nick z Robloxa właśnie w komentarzu. I na następnym odcinku wylosujemy sobie zwycięzcę. A co do zwycięzcy, wyświetlało się właśnie teraz Wam na ekranie z poprzedniego odcinka. Serdecznie, mordeczko, Ci gratuluję oraz zgłoś się do mnie po swoją nagrodę. Więc dzięki bardzo za oglądanie tego odcinka, widzimy się już w następnych. No i co? Siema!